Pewien bardzo znany behawiorysta dziecięcy powiedział ostatnio bardzo istotne słowa i myślę, że każdy rodzic powinien je usłyszeć. I on powiedział coś takiego: w życiu twojego dziecka powinien być taki czas, okres, kiedy dziecko cię nie lubi. To ma sens. No bo teraz zobaczmy, jeżeli ja będę tak bardzo desperacko dbała o to za każdym razem, czy dziecko mnie lubi, czy nie, to ja nie będę stawiała tych granic konsekwentnie, to ja nie będę ich stosowała w odpowiedni sposób, bo za bardzo będzie mi zależało na sympatii dziecka. I nie zrozum mnie źle, nie chodzi o to, żeby nie starać się o to, by budować fajną, zdrową relację z dzieckiem. To nie o to chodzi. Oczywiście dobrze jest spędzać z dzieckiem czas i rozmawiać z dzieckiem i okazywać mu zainteresowanie itp., itp., ale w momencie, kiedy to dziecko zachowuje się niefajnie, przeklina, krzyczy, bije, dy, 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 no to podchodzić zadaniowo. Nieważne, czy temu dziecku się to spodoba, czy nie. Dlaczego? Ponieważ najpierw zadaniem numer 1 rodzica lidera jest pokazanie dziecku, że może czuć się bezpieczny w towarzystwie rodzica, tak? A kiedy poczuje się bezpiecznie? W momencie, kiedy rodzic postawi granice. Empatycznie, szacunkiem do dziecka, ale konsekwentnie i stanowczo. Bez strachu, czy dziecko mnie polubi, czy nie. Bez tej obawy. Bo jeżeli ty masz taką obsesyjną obawę, o ja postawię dziecku granicę, no to nasza relacja się zepsuje, ojej, to mnie nie będzie, to moje dziecko lubiło, no to będzie bardziej przepadało za tatą, nie za mamą, to to cię blokuje, to cię blokuje, to twoja blokada, to nie będziesz w stanie stawiać tych konsekwencji konsekwentnie za każdym razem, kiedy faktycznie sytuacja tego wymaga, to po pierwsze, a po drugie będziesz te granice stawiała tak trochę byle jak. No ja się z tym behawiorystą bardzo zgadzam, że to jest taka bzdura. To jest taka bajka, którą sami sobie jako osoby dorosłe dla siebie napisaliśmy i bardzo uwierzyliśmy w tą bajkę, że jeżeli będziemy stawiać dzieciom granice, to że one nie będą nas lubiły. Jeżeli będziemy konsekwentnie, stanowczo stawiać dzieciom granice, no to one tak, no nie bardzo będą miały z nami dobrą relację. To jest bzdura. I słuchajcie, to o czym tak pięknie powiedział ten behawiorysta, on to tak ładnie ubrał słowa, prawda? Ja zaczęłam stosować w mojej praktyce po około 2 latach pracy w ośrodku z trudnymi dziećmi i trudną młodzieżą i zrobiłam to tak nieświadomie, tak? I dlatego, że ja wiedziałam, że mam dobre intencje i że chcę dla dziecka dobrze, to nawet jeżeli widziałam ze strony dziecka złość, wkurzenie, tak, skierowane w moją stronę, bo stawiam te granice, to mimo wszystko je stawiałam. Nawet jak widziałam, że no niestety to dziecko mnie dzisiaj nie lubi, czy nie lubiło mnie przez kilka dni, tak, to i tak stawiałam te granice. I słuchajcie, no i wyobraź sobie, jakie było moje pozytywne zdziwienie w momencie, kiedy dzieci na koniec dnia, na koniec zmiany pytały, czy przyjdę jutro może, tak, spędzić z nimi trochę więcej czasu. Więc przestańmy wierzyć w głupoty.